Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze <laughs> o nazwie Wayfinder w serii o tym samym tytule. To już jest szósty odcinek, Wizzu nie rozegrał jeszcze ani jednej minuty gry. Moje bardzo pozytywne nastawienie do tego tytułu i niezwykle ciepłe uczucia, którymi darzę twórców, powoli się wyczerpują, ale spokojnie, nigdzie mi się nie spieszy, więc to jest temat, który podniesiemy dzisiaj troszeczkę bardziej. Zacznijmy jednak od tego, co może wam się przydać, czyli są różne triki, które pozwalają nam może zagrać, a może uniknąć problemów, jak już do gry się dostaniemy. Przede wszystkim macie tutaj screenshot od jednej osoby, to jest bodajże Satyr, jeżeli nic nie pokręciłem. Pozdrawiam cię mocno i serdecznie, jesteś osą! I informacja jest taka, że startujcie tutorial z docelową postacią, którą chcecie złapać, bo bug jest, że tam się można zaklinować i nie pójść dalej i, i najlepiej startować od razu z tym, czyli wybrać sobie co chcecie, trzymać się tego i lecieć, żeby się nie zaciąć przy wybieraniu postaci pod koniec tutoriala. Druga podpowiedź, jaką dostałem, jest od Marcina i tutaj też jesteś osą, dziękuję ci za to. Rano udało mi się wskoczyć, bo ktoś mądry na Discordzie napisał, aby Enter trzymać, to samo zatwierdza. No i chociaż samouczek zrobiłem zazdro, u mnie ta opcja nie działa. Może tutaj zaraz nagram, jak to wygląda, że tak miga, miga, miga i nic się u mnie nie dzieje, ale możecie spróbować, może u kogoś załapie, może uda wam się do gry dostać. Ja mam jeszcze jedną co najmniej podpowiedź dla was, czego nie robić, żeby sobie nie zrobić krzywdy, więc wielokrotnie zdarzyło mi się wylecieć totalnie z kolejki, o, w połączeniu z kilkoma innymi rzeczami, zaraz to rozwinę, ale jeden w ramach triku możecie potraktować, czyli dla tych z was, którzy są tutaj nowi i nie wiedzą, Wizzu ma zboczenie na punkcie kontrolerów, do grania mam kolekcję padów i planowałem w ten tytuł spróbować pograć na padziku, więc miałem włączonego pada, którym przeklikiwałem tam opcję do zalogowania się i byłem w długiej kolejce i już byłem tak pod koniec tej długiej kolejki, te kilkanaście tysięcy przeleciało, zostało przede mną, nie wiem, może dwa i pół tysiąca osób, czy jakoś tak. Padzik sobie leżał, ja sobie czytam webtoona na telefonie i mój pad się wyłączył, bo zbyt długo był nieaktywny, nic się z nim nie działo, więc wziął się, zdezaktywował i Windows odkliknął, że pad się zdezaktywował. Ok, usłyszałem dźwięk Windowsa, sekundę potem zobaczyłem na ekranie informację z Wayfindera, że twój kontroler został odpięty, sprawdź, czy coś się nie stało, jada, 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 jada i ta informacja jednocześnie wywaliła mnie z kolejki, więc jeżeli chcecie grać na padzie, to aktywujcie go dopiero po dostaniu się do gry, a nie czekając w kolejce, bo wyłączenie się pada, dezaktywacja pada wywala was z kolejki. No więc może po kolei, jak pech to pech. Jak już mówiliśmy o padach, to jest to, czym się zazwyczaj zajmowałem na beta testach, sterowanie, bo Wizzu przez sporą część swojej kariery growej był beta testerem. Jeżeli coś się może zepsuć, to się zepsuje. Jeżeli coś może nie wyjść, to nie wyjdzie. Na tej zasadzie byłem bardzo lubianym i nielubianym beta testerem, bo jak u programistów coś działa, to zazwyczaj u mnie nie działało i z jednej strony zaoszczędzałem bardzo dużo roboty na przyszłość, bo wszystko, co się mogło wykaszandolić, u mnie się zawsze wykaszandoli. Z drugiej strony, no kurde, wszystko działa, u wszystkich działa, u Wiza znowu nie! Więc na tej zasadzie na przykład Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, ludzie mieli różne wrażenia z tej gry. Z mojej perspektywy Wszystkie bugi, o których ludzie mówili, kaszandolące się save'y, wywalająca się grafika i tak dalej, i tak dalej. U mnie to było. U mnie to była norma, plus kiedy twórcy już wydali patche naprawiające to, u mnie dalej nawalało, dalej save'y się korumpowały i wysypywały, więc a wszystko, co może nie pójść dobrze, mi zazwyczaj w grach się wysypuje. Plus do tego stwarzam sobie teraz ogromne problemy, bo mam, jeżeli jesteście tutaj nowi, możecie nie wiedzieć, niedawno wymieniałem kompa, stoi koło mnie taka gigantyczna bestia, która powinna uciągnąć wszystko, co na świecie w tym momencie w ogóle jest testowane gdzieś tam w internetach, nie internetach, siedzę na dwóch monitorach, więc u mnie Wayfinder jest odpalony na monitorze głównym i liczniczek sobie leci, na przykład w tym momencie, kiedy teraz nagrywam, a na drugim monitorze i tablecie albo sobie montuję, albo nagrywam jakieś inne gry, mam włączone w tym samym czasie, albo nie wiem, rysuję coś tam w Clip Studio, więc multitasking, multitasking, co też prowadzi do sytuacji, że czasem niektóre programy wchodzą w konflikt ze sobą i wywala mnie z kolejki, więc dorzucam sobie dodatkowych kłód pod nogi. Jak pech, to pech. Przechodząc dalej do kolejnej rzeczy, którą przygotowałem na dzisiaj, czyli tragedia. Wszystko, co mogło pójść źle, poszło źle i to nie tylko mi, ale również twórcom. Zły P R, to co się teraz dzieje, ten start, pierwsze wrażenie, to jest coś, co moim zdaniem może im podciąć skrzydełka w przyszłości, takie osiemdziesiąt procent sukcesu może im to urąbać. Pośmiewisko, spirala nienawiści, jaka się odpala i fakt, że Wayfinder zarówno jako gra, jak i twórcy Airship Syndicate, którzy za tym stoją, powoli w internetach przemieniają się w chłopca do bicia. Wszyscy czują się komfortowo, nabijając się z tego tytułu i nabijając się z twórców, gdzie sytuacja jest wielokrotnie bardziej skomplikowana niż się ludziom wydaje. Przede wszystkim to jeszcze nie jest premiera gry, to jest start Early Access i patrząc po tym, jak ludzie to odbierają w internetach, mam wrażenie, że większość osób nie widzi rozróżnienia. Dla nich to jest start gry i to jest to, czego będziemy się trzymali. Pomimo tego, że to nie jest faktycznie start gry, tylko start Early Access wczesnego dostępu, no to dla gawiedzi w internecie to nie ma znaczenia. To będzie traktowane jako położona premiera tytułu, chociaż to nie jest premiera. Więc jest jak jest, ale niestety będzie również tak jak jest. To jest coś, z czego twórcy się nie wykręcą bardzo łatwo, więc przez długi czas, jeżeli to całkiem nie położy tej gry, to przez długi czas będzie to wyciągane przeciwko twórcom i będą się z nich nabijali, że ha, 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 pamiętacie jaki był start, twórcy coś tam obiecują, ha, ha, pamiętacie jak było na samym początku, więc to jest coś, co będzie ich gryzło w tyłek bardzo, bardzo, bardzo długo i wydaje mi się z takiego mojego wróżenia, że z tego wszystkiego, co mogli uchapać na rynku i ugrać i pozycję, jaką sobie wyrobić wśród podobnych tytułów, nie ma zbyt wielu podobnych tytułów, ale wśród podobnych tytułów na tym poletku growym stracili osiemdziesiąt procent tej mocy, tego rozpędu, który powinni mieć na samym początku. Zresztą Wizzu mega pozytywnie nastawiony zarówno do gry, jak i do twórców. Siedzi który? Trzeci dzień i patrzy na kolejkę logowania, ani razu do gry się nie wbiłem.
Żeby było zabawniej, macie tutaj, jak wyglądało moje najbliższe parę minut temu połączenie się z grą. Doszedłem na szczyt kolejki, jej! Wywaliło wtedy bodajże credentials od Steama, co oznacza, że gra uznała, że a może nie mamy jednak kupionej wersji i myk na koniec kolejki go! To nie jest pierwszy i nie ostatni raz zapewne, kiedy tak się stało, więc to było moment temu. Tak jak mówię, niestety jesteśmy bardzo blisko sytuacji, w której Wayfinder będzie pośmiewiskiem, to będzie ten tytuł, który będzie przywoływany, haha, ten mega gigantycznie bardzo słaby start, co jest smutne, bo tak naprawdę sytuacja jest znacznie bardziej skomplikowana. Jak patrzę po internetach, to ludzie ten tytuł porównują z wielkimi triple A tytułami. Tak jak wczoraj wspominałem, zbyt wysokie ambicje twórców, e, próbowali łyknąć coś zbyt mocnego jak dla nich i zbyt ciężkiego ich to przygniotło i porównują nieudane premiery gier z bardzo słabym, tragicznie słabym startem Early Access. Więc z mojej perspektywy wydałem kasę na ten produkt, powinienem się już zalogować. Nie ma żadnego wytłumaczenia dla istnienia takiej sytuacji. To jest bardzo, bardzo kiepskie rozegranie kart, które twórcy mieli na rękach, ale z drugiej strony to też jest Early Access, nie premiera, więc porównywanie na przykład z Anthemem, który... Anthem chyba nie miał Early Access takiego prawdziwego, z prawdziwego zdarzenia, tylko mieli trzydniowy wcześniejszy dostęp do produkcji dla tych, którzy preorderowali. Tak mi się wydaje. Poprawcie mnie, ja nie preorderowałem Anthema, ja praktycznie w ogóle w Anthem nie grałem, więc tutaj tam był tragiczny start, ale nie aż tak tragiczny jak tutaj, z tym, że tam była tragiczna premiera, a tutaj jest Early Access z potknięciem i wyrąbaniem się na ryja. Mm, więc przypominają mi się premiery gier M M O sprzed dziesięciu lat, gdzie co druga premiera właśnie zaliczała taką padakę, z tym, że już chyba idziemy powoli na rekord. Idziemy na rekord. Jest tak źle, jak jeszcze nie było, więc mam dla was jedną fantastyczną wiadomość na teraz, że przed nami jest weekend. Właściwie zaczął się weekend wczoraj wieczorem, można powiedzieć, że wystartowaliśmy. Dzisiaj jest sobota, jutro jest niedziela, więc będzie gorzej, bo ludzie mają czas, siadają i chcą zagrać, więc wszyscy, którzy kupili, a jeszcze nie dostali refunda albo nie mogą dostać refunda, próbują chociaż polizać gierkę przez szybkę i spróbować w to zagrać, co oznacza, że tak jak ja odpalają. Ja jestem w troszkę innej sytuacji, jako content creator chciałbym nagrać jakiś materiał z tego tytułu i pochwalić się swoimi doświadczeniami, spróbować coś ciekawego pokazać może, a może stwierdzić, co mi się w grze nie podoba, ale nie mogę, bo nie mogę się do gry dostać i jestem w tłumie, gigantycznym tłumie osób, które również na serwery wbić nie mogą, więc jest źle, będzie gorzej i sytuacja zacznie się normować dopiero w okolicy poniedziałku, wtorku. Twórcy dalej mają padakę, to nie jest dobre rozwiązanie. Pierwsze wrażenie. Pierwsze wrażenie ma się tylko raz. Tutaj zgodzę się z internetami, nie ma znaczenia, czy to jest early access, czy to jest premiera gry. To jest to, co zostanie zapamiętane. Niestety, jeden z najgorszych możliwych scenariuszy, start gry bez startu gry praktycznie, to jest to, z czym Wayfinder będzie kojarzony. To jest bardzo przykre i tak, no, siedzę, patrzę, ale, ale co mam powiedzieć? Co mam powiedzieć? Trzeci dzień z rzędu czaruję dodatkowy materiał do opowiedzenia, bo dzieje się bardzo dużo, ale nie mogę nic w grze pokazać. No i ta kumulacja, która jest teraz, że ludzie liczyli, że polatają sobie w weekend, pograją troszkę więcej w Wayfindera i będą w następnych dniach, czyli tam, nie wiem, poniedziałek, wtorek, środa, będąc w pracy myśleli, a wrócę do domu, otworzę sobie orężatkę schłodzoną, siądę do kompa i pogram troszeczkę, to Nie, to jedyne skojarzenie, jakie teraz mają z tym tytułem, to jest frustracja, brak dostępu, brak możliwości zabawy, za którą już się zapłaciło. To, co miało być mocną kartą przetargową ze strony twórców, że mają fajny start i ludzie mają wolny weekend, najprawdopodobniej, żeby móc troszkę pograć dłużej, żeby nahypować społeczność i żeby więcej ludzi może się skusiło na paczuszki do kupienia, to jest to, co teraz im wystrzeliło w ryja, bo zamiast się nacieszyć i podać dobre słowo dalej, to się frustrują i podają złe słowo dalej, więc... Mierząc siły na zamiary, chciałbym poruszyć jeszcze co najmniej jeden temat. Jest nim pytanie, czemu nie było otwartej bety na stres testy. Stres testy, jeżeli nie znacie określenia, to jest sytuacja, w której twórcy zapraszają jak najwięcej osób się da na wbicie na serwery, żeby zobaczyć, czy one wytrzymają. To jest etap, który przechodzi się w większości, przynajmniej z mojego doświadczenia, w większości gier koopowych, M M O, wszystkich takich bardziej sieciowych. I twórcy to robią, żeby zobaczyć, czy są gotowi na premierę, w tym wypadku na przykład na start Early Access, bo jeżeli nie, to znaczy, że trzeba to albo opóźnić, albo rozwiązać te problemy na gwałt, żeby móc wystartować w terminie na czas. I spodziewałem się jeszcze jakiś czas temu, że będzie ostatnia, mniej lub bardziej ostatnia otwarta beta, gdzie będą zapraszali wszystkich na gwałt na już, żeby przetestować na gwizdek, czy ich serwery wytrzymają napór ludzi, kiedy zaczną sprzedawać ten tytuł. Dochodzi do mnie informacja, to z dużym przymrużeniem oka, jeszcze większym ziarnem soli, bo nie jestem w stanie tego potwierdzić, czy to są prawdziwe informacje, to mogą nie być prawdziwe informacje. Jeżeli nie są prawdziwe informacje, to nie chcę, żeby ktoś w negatywny sposób postrzegał z jedną frakcji, która się tutaj bawi w to wszystko. Więc informacja, którą dostaję, jest taka, że to nie Airship Syndicate, a Digital Extreme, czyli wydawca, czyli ci, którzy robią Warframe'a, podjęli decyzję, żeby nie robić otwartej bety ze stres testami, bo to wymusi większą sprzedaż tytułu na ludziach, którzy chcą spróbować gry, ale nie mogą spróbować jej za darmo, bo się nie dostali na wcześniejsze wersje bety. Więc teoretycznie, jeżeli dobrze rozumiem, była brana pod uwagę opcja, że będzie otwarta beta przez weekend, który miał wypaść w ten albo w miniony weekend i wtedy właśnie będą stres testy, że wszyscy mają wbić, nieważne jakie mają wrażenia na temat gry, bo testujemy, czy serwery wytrzymają, czy bramka wytrzyma, czy ludzie będą mogli się załadować w kolejce logowania, dostać się do gry. Taki był plan. Z tego planu, jeżeli dobrze rozumiem, zrezygnowano i to nie Airship Syndicate, czyli twórcy gry, a wydawca, czyli Digital Extremes, podjęli decyzję, że finansowo lepiej na tym wyjdą, jeżeli gracze nie będą mogli tytułu spróbować wcześniej i będą musieli zapłacić, żeby się do gry dostać. W efekcie zaorali się po całości, bo te stres testy rozwiązałyby wszystkie problemy. Fakt, że ludzie nie mogą się dostać na betę, byłoby takie: hej, to jest beta, od tego to jest, wiemy, że nie wyszło, wiemy, że nie zadziałało i właśnie to będziemy naprawiali, wszyscy są zadowoleni, dobrze wykonaliście swoje zadanie, widzimy się na następnej becie, gdzie nam się już powinno udać, a wtedy na Early Access. Więc taka informacja powinna być, gdyby stres testy były w zeszłym tygodniu, w zeszły weekend. W ten weekend powinny być dodatkowe stres testy, które sprawdzą, czy wszystko działa, a potem dopiero premiera. Więc jak kilka dni temu rzucili informacją, że piętnastego startuje Early Access i można dostać się do gry, to z mojej strony było takie: gdzie są stres testy? Nie było stres testów. Ale okej, jestem pozytywnie nastawiony, bardzo lubię Airship Syndicate. Jestem fanem Joe Madureiry, więc zobaczymy, co tutaj fajnego dla nas mają przygotowane. I...
No i, i cały misterny plan też.
Wylądował. Więc tak, z mojej perspektywy nie wiem, nie chcę pokazywać palcem na Digital Extreme, taką informację dostałem, cytujcie to z dużym przymrużeniem oka, jeszcze większym ziarnem soli, bo to może nie być prawda. Mamy też dużo pozytywnych informacji, na przykład na temat monetyzacji, tym się zajmiemy na dniach, rozbebeszę to bardziej, ale do Wayfindera i jego twórców ludzie rzucają się teraz już o wszystko, za wszystko, cały czas non-topper. I jedna z rzeczy bardzo drażliwych to jest monetyzacja, ceny skinów i cała reszta, którą chciałbym się zająć, ale najpierw muszę dostać się do gry, żeby przeanalizować, jak wygląda sytuacja na chwilę obecną i porównać to z tym, co się dzieje na rynku, żeby powiedzieć, czy to naprawdę jest super toksyczne, czy jest, no niestety, tak samo toksyczne jak u całej reszty, której za to nie krytykujemy, więc zauważcie, że to jest toksyczne, ale aż tak nie ma się co szarpać, bo to jest niestety norma. Więc na różne sposoby można tą sytuację analizować, ale ja chcę to zrobić porządnie, czyli najpierw się muszę dostać do gry, żeby móc to zrobić. Z tym, że twórcy mnie ubiegli, jest już odbicie od ich strony, że również monetyzacja będzie dopasowywana do tego, co gracze chcą, czyli próbują bardzo, bardzo naprawić negatywne wrażenia, jakie wywołali na graczach. Ej, jakby to powiedzieć, nie do końca mnie to przekonuje. Jeżeli monetyzacja jest zrąbana, to znaczy, że mieli taki konkretny plan, żeby to zrobić. To, że jest negatywny odzew, nie zmienia faktu, że w ten sposób chcieli to zrobić, więc jeżeli to naprawią, to super, ale nie mam pełnego zaufania do nich na przyszłość, jeżeli o monetyzację chodzi. Zobaczymy, zobaczymy, jeżeli faktycznie obniżą ceny tak, żeby nie było tych dziwnych końcówek w tych paczkach wymuszających kupienie większej ilości, jak to się tutaj nazywa, nie kryształy, to są jakieś tam Relic Silver czy coś w tym stylu. Nie, nie widziałem tego w grze, nie widziałem tego w grze jeszcze. No to będzie bardzo na plus i to jest krok w dobrym kierunku. Mimo to, to jest krok, który w ogóle nie musiał być wykonany. Więc dajcie znać, co myślicie na cały ten temat, czy może już wam się udało dostać do gry. Ja dalej się hypuję, boli mnie, że nie mogę zagrać, ale się hypuję bardzo, chciałbym dołączyć do grania i polatać z wami i pokazać wam gameplay w tle pod moje gadanie. Na chwilę obecną piętnaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt jeden osób jest przede mną w kolejce, w kolejce, z której wywalało mnie dzisiaj już czterokrotnie, więc uhu! A teraz będzie jeszcze gorzej, bo zbliża się wieczór, więc większe natężenie ludzi, którzy mają większą ilość czasu do spalenia na granie. Więc mam nadzieję, że wy się do gry dostaliście i ja jestem jedyny biedny poszkodowany, który siedzi i marudzi. Taki jest mój plan, takie mam nastawienie do tego, co się dzieje. Przy okazji korzystając, chciałem mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym, jesteście fantastyczni, niezwykle mile mi jest was tutaj gościć. Lisi magowie, wasza magia jest potężna. Lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna. I arcy dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał. Lisi Twitcher, nauci Twitcher, dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał i wasza magia jest Twitcher potężna, jesteście Twitcher awesome. Na Twitchu widzimy się... Pewnie się widzimy. Chciałem dzisiaj zrobić streama z Wayfindera, niekoniecznie mi się uda, więc troszkę smutek, ale może jutro, kto wie, kto wie, może twórcy ogarną tą sytuację. Oprócz tego nic, nic więcej. To już jest wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, więc życzę wam miłego dnia, dobrego dzonka. Niech wam kolejka krótką będzie, widzimy się przy najbliższej okazji, która powinna się nadarzyć już jutro z kolejnego odcinka z Wayfindera, ewentualnie ze streama z Wayfindera, więc miłego do następnego i hej! Jest tak absurdalnie gorąco, że jedyne co mogę powiedzieć to stay hydrated, bo topię się jak serwerownia w Airship Syndicate.